Witam Państwa w kolejnym komentarzu politycznym na kanale myPolitics. Z tej strony Mikołaj Dowejko. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi będą senator Koła Senatorów Niezależnych pan Krzysztof Kwiatkowski,
Witam serdecznie.
prezes AGROunii pan Michał Kołodziejczak
Dzień dobry, witam.
oraz poseł Koła Poselskiego Polskich Spraw pan Paweł Szramka.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Szanowni Państwo, na początku najgłośniejszy temat ostatnich dni, czyli wyrok T K w sprawie prawa krajowego i prawa wspólnotowego. Mieliśmy do czynienia ostatnio w niedzielę z protestami nie tylko na Placu Zamkowym w Warszawie, ale w wielu polskich miastach. I krótki komentarz z panów strony. Jako pierwszy głos zabierze pan poseł Paweł Szramka. Bardzo proszę.
Ojej, jest to temat, który na pewno wzbudza ogromne kontrowersje i niestety również emocje. Najgorsze jest to, że ciągniemy tę narrację, która nie do końca, myślę, jest prawdziwa, że będziemy wychodzić z Unii Europejskiej. Ja jestem przekonany, że z Unii nie wyjdziemy. Oczywiście politycznie opłaca się niektórym grupom forsować ten właśnie trend, że wychodzimy, że prezes Kaczyński nas wyprowadza z tej Unii. Natomiast pamiętajmy, że również PiSowi opłaca się być w tej Unii. A patrząc na to, ile procent Polaków jest przekonanych do tego, że powinniśmy pozostać w Unii Europejskiej, to byłoby polityczne samobójstwo proponować teraz wychodzenie z tej Unii. Ja w ogóle jestem zwolennikiem tego, że jeśli w ogóle byśmy mieli rozmawiać na ten temat, to powinniśmy przeprowadzić referendum. Oto w referendum Polacy zdecydowali, że powinniśmy do Unii Europejskiej przystąpić. Jeśli mielibyśmy na ten temat rozmawiać, czy z niej wyjść, to powinni w tej kwestii opowiedzieć, opowiedzieć się Polacy. A jestem przekonany i jestem spokojny o to, że większość Polaków jest zdecydowanie za tym, żebyśmy w Unii Europejskiej pozostali. A co do wyroku, to niestety, ale cały czas mamy problem z biegunką legislacyjną, z tym, że ustawy są niedopracowane i później mamy problemy, bo gdybyśmy tworzyli akty prawne w taki sposób, żeby nie były w żadnym konflikcie, czy to z prawem unijnym, czy to z traktatami, które obowiązują nas wszystkich, to nie mielibyśmy tych problemów i żaden trybunał nie musiałby o niczym orzekać. A ponadto mamy też problem, że takie instytucje jak na przykład Trybunał Konstytucyjny jest skrajnie upolityczniony, bo nikt nie powie mi, że pani Pawłowicz czy pan Piotrowicz nie są powiązani z partią rządzącą. Ciężko w takim przypadku mówi się o y, trójpodziale władzy.
Dziękuję bardzo i przekazuję głos panu senatorowi Kwiatkowskiemu. Bardzo proszę.
Zgadzam się ze swoim przedmówcą, że Trybunał Konstytucyjny jest skrajnie upolityczniony. To rzeczywiście jest kuriozalna sytuacja, kiedy ocenę przepisów wspólnotowych z przepisami prawa krajowego, bo żadnej sprzeczności z konstytucją nie ma mowy i nikt nigdy nie twierdził, że jest jakaś sprzeczność między polską konstytucją a przepisami unijnymi. Ta sprzeczność jest na poziomie ustaw, które przeforsowywał PiS, między innymi w zakresie naruszenia niezawisłości sędziowskiej, ale zgadzam się, że na dzisiaj w tym momencie żadnego wyjścia nie będzie, za to zacznie się festiwal zohydzania Unii Europejskiej, co PiS już zaczął robić na dwóch polach. Z jednej strony na finansowym, mówiąc, że jesteśmy w tak doskonałej sytuacji, że pieniądze z Unii Europejskiej są nam niepotrzebne. Co prawda w niektórych miejscach w Polsce jeszcze wiszą billboardy, na których rząd ogłaszał siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych z Unii Europejskiej jako swój sukces. Zresztą muszę powiedzieć, że ta polityka jest najbardziej krótkowzroczna z punktu widzenia naszego następnego rozmówcy, bo bym powiedział, te pieniądze w sposób szczególny z funduszy europejskich docierają do rolników w postaci dopłat bezpośrednich i oczywiście dobrze jest, bo PiS, jak widać, analizuje sytuację i wie, że najnowsze badania już pokazywały, że siedemdziesiąt siedem procent rolników jest zaniepokojonych tą sytuacją, która może wpływać właśnie na zachwianie przekazywania środków z funduszy europejskich. PiS co prawda próbuje to osłodzić, podkradając pomysły na przykład Agrounii, między innymi w minioną sobotę ogłaszając projekt, że można będzie przejść na emeryturę rolniczą bez zdawania gospodarstwa. To jest to, o czym od wielu miesięcy mówi AGROunia, zresztą nad czym rozpoczęliśmy pracę w Senacie, ale na końcu król jest nagi, do rolników dotrze, że ewentualny konflikt z Unią Europejską w sposób szczególny może ich dotknąć. A z drugiej, a z drugiej strony zgadzam się z tym, że ten Trybunał w tym składzie nie powinien w ogóle takiego wniosku rozpatrywać, zaczynając już od najbanalniejszej rzeczy, że Trybunał Konstytucyjny to szczególny rodzaj sądu, tylko konstytucyjnego. I jeżeli elementem, który był kwestionowany przez instytucje europejskie, są przepisy te naruszające niezawisłość sędziowską, to zarówno były poseł Piotrowicz, jak i była posłanka Pawłowicz powinni się wycofać z rozpatrywania tej sprawy z bardzo prostego względu. Głosowali za tymi ustawami, a dodatkowo pani Pawłowicz błysnęła swoją głęboką wypowiedzią, że Unia Europejska to szmata, która pokazuje jej stosunek do tej problematyki, a wszyscy wiedzą, że w każdej procedurze sądowej jest opisane, że jeżeli mamy z góry, bym powiedział, jakiś wyrobiony pogląd, łączą nam jakieś więzi osobiste, to z rozpatrywania danej sprawy powinniśmy się wyłączyć. Podsumowując, dzisiaj rzeczywiście ta decyzja oczywiście nie skutkuje formalnym wyjściem z Unii Europejskiej, ale może skutkować dalszą antagonizacją już relacji z Unią Europejską i ofiarami tej sytuacji będą w sposób szczególny Polki, Polacy, a niestety jako pierwsi tę, tą ofiarę zapłacą polscy rolnicy.
Dziękuję bardzo i na koniec pierwszej tury prezes AGROunii, pan Michał Kołodziejczak. Bardzo proszę.
Unia Europejska Unią Europejską. W tym całym konflikcie najgorsze jest według mnie to, że Polacy tracą zaufanie do instytucji publicznych, do urzędników, do polityków. Jarosław Kaczyński zaczyna rozgrywać taką rozgrywkę nie między Polską a Unią Europejską, a raczej wykorzystując Unię Europejską i gdzieś wiszący konflikt z Unią Europejską, zaczyna rozgrywać Polaków i zaczyna ich dzielić na dwa obozy. Ja uważam, że to jest dzisiaj chyba największy owoc, który on chce na tym wszystkim wyhodować, czyli pokazać, że są dwa obozy, on będzie dowodził tym większym, kto ma inne zdanie, to jest po prostu przeciwko niemu. Polacy powinni na samym początku pomyśleć w trochę inny sposób. Przecież to jest normalne, że Unia Europejska, okej, ona musi być, musi funkcjonować i dobrze będzie, jeżeli my w niej będziemy nadal uczestniczyć, ale jeżeli politycy Unii Europejskiej będą widzieli, że Polacy w środku są podzieleni, tak jak robi to dzisiaj obecna władza, czyli dzieli Polaków i odbiera nam zaufanie, które kiedyś mieliśmy do polityków, do tego, że mamy wpływ na ich działanie i do instytucji publicznych. Bo ja tylko chciałbym jeszcze dodać taką kwestię, wtrącić. Nie wiem, czy sprawdzaliście panowie to, jakie jest nastawienie w tej chwili Polaków i przekonanie, że cokolwiek od nich zależy, bo ono pierwszy raz od wielu lat zaczęło spadać dwa lata temu. To właśnie wtedy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęło swój taki bardzo mocny mariaż po wygraniu drugiej kadencji i ostrą narrację, z którą pewnie większość Polaków, większości Polaków nie jest po drodze. I ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego według mnie ma na celu jedno: podzielić Polaków na dwa obozy, będziemy się kłócić, będziemy słabi, a wtedy to tak jak słabe zwierzę czy słaba roślina atakowana jest przez insekty czy, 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 czy jakąś taką zwierzęcą konkurencję.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. I tutaj stawiamy kropkę w pierwszej turze, przechodząc do drugiego aktualnego tematu, czyli ostatniej kontroli N I K wydatków publicznych państwa. Można powiedzieć, iż wynik, ocena nie jest najbardziej optymistyczna i od zgłębienia tego tematu zaczniemy od byłego prezesa tejże instytucji, pana Krzysztofa Kwiatkowskiego. Bardzo proszę, panie senatorze.
No to jest raport, który rzeczywiście powinien być dla nas wszystkich obowiązkową lekturą, bo co możemy w nim przeczytać? Że budżet państwa polskiego jest nieprzejrzysty, że duże operacje finansowe były planowane i dokonywane z pominięciem rachunków wydatków budżetu państwa, że duża część operacji finansowych była w ogóle wyprowadzona poza budżet państwa, ponad osiemnaście miliardów trzysta milionów złotych na telewizję publiczną P F R czy na do wsparcie finansowe dla B G K. Największa różnica w historii ostatnich trzydziestu lat, różnica między długiem sektora instytucji rządowych i samorządowych, a tak zwanym długiem publicznym. Narastający najszybciej w historii dług w sensie zobowiązań kwotowych, to wszystko pokazuje, że wbrew temu, co mówią rządzący, zaraz powiem, jak to osiągnęli, stan finansów publicznych nie jest dobry, bo cała ta szopka z nowelizacją budżetu, że nagle znaleźliśmy osiemdziesiąt miliardów złotych, to wszyscy ci, którzy dzisiaj nas oglądają, muszą wiedzieć, że to oni na to osiemdziesiąt miliardów złotych się złożyli, bo te dodatkowe dochody budżetu państwa to w sposób szczególny jest podatek, który my zapłacamy, płaciliśmy w postaci dodatkowej inflacji. Przypomnę, że inflacja była założona mniej więcej około trzy procent, dzisiaj mamy grubo powyżej pięciu procent. Wszyscy eksperci uważają, że na koniec października, najpóźniej w listopadzie przekroczą na sześć procent i większość ekspertów uważa, że za chwilę przekroczymy siedem procent. Takich poziomów inflacji dawno nie mieliśmy, czyli mówiąc w praktyce, każdy, kto dostaje wynagrodzenie, musi wiedzieć, że ono jest o siedem procent mniejsze niż było rok temu o tej samej porze. Przykładając, podając to jako przykład, musimy wiedzieć, że co z tego, że na przykład emeryt dostanie trzynastą emeryturę, jeżeli więcej straci na tym ukrytym podatku inflacyjnym. Dodatkowo nawet wzrost gospodarczy, który już był w zeszłym roku, wiadomo, że po pandemii odbije mocniej, był założony mniejszy, tylko po to, żeby dzisiaj móc opowiadać, że finanse publiczne są w daleko lepszym stanie, chociaż wszyscy eksperci już w zeszłym roku mówili, że ten budżet jest niedoszacowany pod względem wzrostu gospodarczego, nie docenia poziomu inflacji, która będzie rosnąć. Rekapitulując, długi państwa rosną, a portfele obywateli biednieją. Najmocniej w nie uderza właśnie inflacja, co wykazał także N I K, pokazując niezrealizowanie celu inflacyjnego, a dodatkowo zmartwię tu wszystkich, którzy nas oglądają, ten kołowrotek dopiero przyspiesza, ceny energii, ceny gazu, ceny żywności, to wszystko będzie radykalnie rosnąć i to się odbije na stanie naszych portfeli, bo na nieprzejrzystości budżetu państwa już się to odbiło, co w swoim raporcie Najwyższa Izba Kontroli dobitnie pokazała.
Dziękuję bardzo i przekazuję głos panu Michałowi Kołodziejczakowi. Bardzo proszę.
Ten raport pokazał, że polscy politycy w ogóle nie potrafią zarządzać państwem, bo zarządzanie państwem to jest odpowiednie wydawanie pieniędzy i tak naprawdę inwestowanie ich.
Rządzący pomyśleli, że będą zachowywać się tak jak ci, którzy wybrali ich tylko i wyłącznie za to, że dostaną sto, pięćset czy tysiąc złotych na miesiąc. Pomyśleli, że pieniądze są tylko od tego, żeby wydawać je na bieżąco i realizować jakieś bieżące potrzeby swoje własne, zapędy, swoje, swoje chwilowe, chwilowe potrzeby. Dziękuję, Natuszko. Swoje chwilowe potrzeby. To trochę nie tak. Dzisiaj inflacja jest na bardzo wysokim poziomie, a ja tylko dodam, że inflacja postrzegana jest na poziomie przynajmniej jeszcze raz takim. Inflacja postrzegana, ci, którzy słuchają i nie wiedzą, czyli to jest taka, którą dzisiaj czują ludzie. Mówi się, że inflacja za rok może być już dwucyfrowa i ja jestem przekonany, że jeżeli nie zmieni się coś diametralnie, to ona po prostu będzie. Takie złe wydawanie pieniędzy, ten raport N I K u, które, który to pokazał, pokazuje też jedną bardzo, bardzo zasadniczą sprawę, którą my wszyscy czujemy. Mój przedmówca, pan senator, powiedział o rosnących cenach energii, gazu czy żywności. Nasz kraj nie został odpowiednio przygotowany do transformacji energetycznej i żywieniowej. I to też widać w raporcie N I K u, gdzie zostały wydane pieniądze, gdzie zostały zainwestowane. I nie zostały one zainwestowane w te sektory, które powinny przygotować nas właśnie do nadchodzącej transformacji, przede wszystkim energetycznej, a w drugiej kolej-, kolejności żywieniowej. To my wszyscy zapłacimy za to, że źle wydawane są nasze publiczne pieniądze. To pokazuje też, że obecnie politykami, którzy rządzą, to są ludzie, którzy nie potrafią dobrze inwestować pieniędzy. To pokazują też spółki Skarbu Państwa, które dzisiaj wywożą tysiące ton nawozu każdego dnia na Ukrainę, do Holandii, do Belgii, do Niemiec, za granicę, a ten nawóz nie jest dostępny dla polskich rolników, by mogli produkować oni żywność. To pokazuje, że nie stawiamy na strategiczne elementy polskiej gospodarki, które mogą zapewnić nam odpowiedni byt i budować szeroko postrzegane bezpieczeństwo. Kto za to odpowiada? Oczywiście wice-, wicepremier, który odpowiada za bezpieczeństwo kraju i nie tylko i wyłącznie to bezpieczeństwo, które kojarzy się z wojskiem. Mówiąc o wojsku, to ten raport też pokazał, że na telewizję, no to każdy wie, możemy wydać dwa miliardy złotych, a na innowacje w Ministerstwie Obrony Narodowej wydajemy dwieście milionów złotych. To jest dziesięć razy mniej niż na telewizję, czyli na propagandę. Telewizja nas nie obroni.
Dziękuję bardzo i na koniec ten, który przemówienia prezesa Banasia mógł wysłuchać z ław poselskich, czyli poseł Paweł Szramka. Bardzo proszę.
Tak i niestety nie były one optymistyczne. Po tym, co powiedzieli moi przedmówcy, można tylko złapać się za głowę i pomyśleć, w jakim państwie my żyjemy. Ale niestety, moi drodzy, to jest zaledwie wierzchołek góry lodowej, bo w ostatnim czasie N I K przeprowadził też kontrolę Funduszu Sprawiedliwości i możemy tam czytać, ja wymienię tylko kilka kwestii, Że w, były tam liczne powiązania rodzinne i towarzyskie. Niektóre osoby występowały w podwójnych i wykluczających się wzajemnie rolach. Występowały mechanizmy korupcjogenne, nieudokumentowane decyzje ministra sprawiedliwości. dwieście osiemdziesiąt milionów złotych wydanych niegospodarnie lub niecelowo. A to tylko niektóre z konkluzji pre- prezesa N I K u po kontroli N I K u w Funduszu Sprawiedliwości. Więc widzimy, szanowni państwo, że obecna władza traktuje państwo jak dojną krowę. Ile się da, tyle z niej wyciąga. I nawet mogą to robić zgodnie z prawem, bo te mechanizmy, które oni już wypracowali, tak, tak są wykorzystywane, że oni nie poniosą żadnych konsekwencji, a kabzy ich i ich znajomych są bardzo mocno wypchane. Niestety, ale tak to właśnie, szanowni państwo, wygląda. I ja życzyłbym sobie, żeby ten program jak myPolitics i wypowiedź nasza, krótka dzisiejsza, bo spieszymy się oczywiście wszyscy na mecz, mogła ukazać się w telewizji publicznej, żeby większość Polaków, która ma dostęp do tej telewizji, tę telewizję ogląda, żeby mogła usłyszeć te kilka argumentów, bo oni żyją w zupełnie odrealnionej bańce. Im od rana do wieczora mówi się, że jest dobrze, że mamy nadwyżkę osiemdziesiąt miliardów, że jest super. Nie jest super, szanowni państwo, i przekonujcie te osoby, które, które mają klapki na oczach, bo niestety tak trzeba powiedzieć o wielu wyborcach, a może wręcz trzeba ich uznać za wyznawców, bo kiedy padają takie rzeczowe argumenty, jak chociażby w dzisiejszym programie, to oni nie wierzą i mówią, że tak nie jest, ponieważ premier czy prezes powiedzieli w telewizji inaczej.
Tym apelem kończymy drugą turę, przechodząc do trzeciej, w którym będzie szybki, gorący komentarz w sprawie ostatnich doniesień medialnych w sprawie oświadczeń majątkowych posła Łukasza Mejzy i jego asystentów. Można tam wyczytać wiele ciekawych rzeczy, między innymi to, iż jeden z jego asystentów urodził się w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ponadto wiele różnych powiązań finansowych i dochód jego działalności o ponad milionie złotych. W związku z tym szybki komentarz po czterdzieści pięć sekund od każdego z panów. Zaczniemy od pana prezesa Michała Kołodziejczaka. Bardzo proszę.
Ja powiem tak, miałem krótki kontakt z panem Łukaszem Mejzą przed wyborami, bo wtedy bardzo usilnie szukał sobie miejsca na liście jakiejś partii politycznej i mnie zastanawia, kto pozwolił człowiekowi, który jest nieznany, który nie, nie został prześwietlony odpowiednio, wejść do Sejmu. Kto pozwolił go wybrać, kto, kto go firmował. I tutaj widzimy niestety ogromną słabość polskiej polityki, ale także te wszystkie urzędy, które powinny to kontrolować, bo my nie możemy dzisiaj nad tym się zastanawiać, czy tam jest coś słusznego, czy niesłusznego. Przecież widać jasno, że tam są jakieś dziwne machlojki, że te powiązania czterech osób z różnych podmiotów wskazują jasno na to, że tam jest jakaś nieczysta gra. Gdzie ja mam takie retoryczne pytanie, gdzie jest dziś jakiś wymiar sprawiedliwości, gdzie są urzędy skarbowe, gdzie są ci, którzy mogą to sprawdzić? No nie ma, to wszystko śpi i leży, ale to też pokazuje, że partia rządząca dzisiaj chwyta się nawet takich ludzi tylko i wyłącznie po to, żeby mieć w Sejmie większość.
Minuta dla pana senatora Kwiatkowskiego.
Ja po pierwsze gratuluję waszemu portalowi i jego współpracownikom, bo wy wykonaliście tu też kapitalną pracę przy pokazaniu tego problemu. A z posłem Mejzą rzeczywiście mamy ogromny problem. Gdyby ktokolwiek z nas tu siedzących, ja czy pan poseł, nie złożyli oświadczenia majątkowego, nie opublikowali go, a jest taki ustawowy wymóg, to mielibyśmy już postępowanie, a niewykluczone, że już byłby kierowany wniosek do prokuratury. Pan poseł Mejza został ukarany bodaj naganą. To jest oczywiście, to jest oczywiście sytuacja tylko, która wskazuje, że on jest traktowany całkiem inaczej niż wszyscy inni parlamentarzyści. Po drugie, to pan poseł Mejza to jest taki cudowny poseł, który zajmował ostatnie miejsce w interpelacjach poselskich, ale jednego dnia złożył ich trzydzieści dziewięć, w tym szesnaście tej samej treści, po jednym na każde województwo, o przywrócenie połączeń P K S u. To jest poseł, który po prostu oszukuje swoich wyborców. Po pierwsze, nie chcąc ujawnić swojego majątku, po drugie, udając, że rzeczywiście cokolwiek go interesuje poza własnym interesem i że wykonuje swoje obowiązki, a po trzecie, dzisiaj rzeczywiście wymaga bardzo gruntownego prześwietlenia. Sytuacja związana z jego dochodami, z podmiotami publicznymi, które by na te dochody w związku z prowadzoną przez niego działalnością gospodarczą miały łożyć, bo dzisiaj jest to taki parlamentarzysta, przy którym trzeba naprawdę postawić ogromny znak zapytania co do tego, czy działa zgodnie z przepisami, z regulacjami, które powinny wszystkich, powinny wszystkich obowiązywać. A już ostatnią rzeczą, ale też ważną dla wyborców jest to, że rzeczywiście wchodził z listy, z określonej listy do Sejmu, później ogłosił, że jest posłem niezrzeszonym, ale okazuje się, że jest zrzeszonym. W każdym głosowaniu zrzeszonym z większością rządową, może wyjaśnieniem są dochody, które uzyskuje jego spółka od podmiotów publicznych.
I na koniec pan poseł Paweł Szramka.
Bardzo smutne jest to, o czym mówią moi przedmówcy, ale kolejny raz muszę absolutnie z nimi się zgodzić. Postać pana posła Mejzy na pewno wzbudza kontrowersje. Bardzo przykre jest to, że chyba nie ma instytucji teraz w Polsce, która by się sprawą zajęła, ponieważ dopóki pan poseł Mejza będzie po stronie partii rządzącej, będzie tym jednym ważnym głosem, a teraz tych głosów PiS nie ma aż tak wiele, to będą go bronić i włos mu z głowy nie spadnie. Bardzo przykre jest to, że w takiej sytuacji poseł okazuje się świętą krową, której nie można absolutnie nic zrobić. I w takich sytuacjach myślę, że też immunitet absolutnie nie powinien, nie powinien chronić takiego posła, żeby z, z automatu prokuratura zajęła się taką sprawą, N I K, C B A, żeby te instytucje mogły prześwietlić, co taki poseł robi, skąd się wzięła cała ta siatka powiązań, po to, żeby wyeliminować jakiekolwiek możliwości ulegania wpływom, ulegania namowom takiego posła, żeby głosował tak czy inaczej, czy też żeby wykorzystywał swoją pozycję do tego, żeby budować swój kapitał finansowy.
I na koniec szybkie pytanie o sprawę, przez którą tak szybko dzisiaj robimy komentarz polityczny, czyli mecz Polska-Albania i prognoza wyników. I zaczniemy od pana senatora Krzysztofa Kwiatkowskiego. Jaki wynik dzisiaj?
Dramatycznie trudny mecz, mecz walki, wymęczymy zwycięstwo zero jeden, które otworzy nam drogę do awansu na Mistrzostwa Świata poprzez baraże, więc będzie to mecz, po który będziemy wspominać później długie miesiące, a w szczególności gola, którego strzeli Lewandowski.
Pan prezes Michał Kołodziejczak
Lekko wygramy. Lekko wygramy, łatwo. Tak myślę. Szybki gol, który ustawi mecz.
i pan poseł Paweł Szramka.
Nieważne czy lekko, nieważne czy w trudzie, ważne, żebyśmy wygrali, bo chyba nikt nie spodziewał się, że ten mecz z Albanią będzie meczem kluczowym, a takim faktycznie jest, więc liczy się tylko zwycięstwo i za to mocno trzymamy kciuki.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy nasz dzisiejszy komentarz polityczny. Bardzo dziękuję naszym widzom za obecność i moim gościom, którymi dzisiaj byli pan senator Krzysztof Kwiatkowski,
Dziękuję bardzo. Polska gola.
pan prezes Michał Kołodziejczak
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
oraz pan poseł Paweł Szramka.
Dziękuję bardzo, miłego wieczoru.
Raz jeszcze dziękuję, życzę wszystkim miłego wieczoru, dobrego oglądania meczu i do zobaczenia już niedługo na naszym kanale.